Luz Sebastian.
Tam jest nazwisko zmienione. Us, bo ja mam nazwisko.
Us.
U S S.
Ile?
Dwójka. Zmienimy to.
Woźniak Marcin.
Trójka.
Po kolei jadą.
Jak żeś to pomieszał?
Znajdujemy się na łowisku Kościelniok. Jest to woda sekcyjna koła numer sto dwanaście Pniówek. Na naszych zawodach bierze dzisiaj udział trzydziestu dwóch uczestników. Co za tym idzie, podzieliliśmy zbiornik na trzy sektory. Sektory od jeden do jedenastu jako oznaczenie numer jeden, sektory od, y, stanowiska od dwanaście do dwudziestu dwóch po drugim brzegu jako sektor numer dwa oraz brzeg po mojej lewej stronie, czyli naprzeciwko rybaczówki, sektor numer trzy od dwudziestu trzech do trzydziestu dwóch. Mamy nadzieję, że, że chłopaki połowią jak najwięcej. Dzisiaj akurat żadnej kobiety nie ma u nas na zawodach, więc dlatego też tak mówię. No, dwa tygodnie temu na tym łowisku podczas zawodów na tyczkę padł wynik dwadzieścia osiem kilo. Oby, oby się tak stało, że, że dzisiaj któryś z zawodników wyrówna albo i nawet przewyższy ten wynik. Dużo chłopaków właśnie ustawia się typowo pod, pod karpia, jakieś mają grubsze zestawy, niektórzy typowo pod leszcza, krąpia. Urozmaicenie totalne, na wodzie widać bardzo dużo spławów, więc d-, dobrze to wróży. I mamy nadzieję, że, że sam początek, który zaczyna się już za dwadzieścia minut, pokaże, co mo-, potrafimy wycisnąć z tego zbiornika. Lecimy dalej do zawodników, trzymajcie się. Przyłapany jesteś na spaniu. Do zawodów jeszcze dwadzieścia minut, a ty co, drzemka? Które macie stanowisko tutaj? trzydzieści. Co, zadowoleni z losowania? Czas pokaże, nie?
Tutaj dwa, trzy lata temu zawody, wiesz?
I siedziałem na pomostach. Szykowałem się, a było ciepło. No i mówię,
Z tobą byłem na rybach.
Purchase your tracks today.
Mówię, mówię, mówię poważne zawody, a tu...
Ej, jeszcze nie było łapania. Dobre masz. Wierzę, wierzę. Nie, on, on widzę, że on się schował bardziej, ale on tak fajnie bardziej w moją stronę tutaj tak zobaczy. Mówię ci, ja tą ścieżkę znajdę między nimi, jak one będą przepływać. Wiesz? Fajnie, nie muszę daleko rzucać. No wiesz, jak jest.
No i chuj po robakach.
Zielona. Robaków to chuj. Zawody, wiadomo, zawody.
Dobrze, szybciej ręką bym tego nie zanęcił.
Nie dobrze, nie w tą stronę. To już było nie tak. Nie macie muzyki. Swoje magiczne radyjko wyciąga i...
A mówisz o Żuczku?
No.
Żuczek, Żuczek, pozdrawiamy cię. Pozdrów Remo Żuczka.
Żuczek, Żuczek.
Czemu cię tu nie ma?
Żuczek chyba na dolne, bo mieli wczoraj na dolne jechać.
Przemysław Grycan, stanowisko numer dwadzieścia cztery.
Trzy.
dwadzieścia trzy znaczy się pierwsza ryba. Zapowiada się Big Fish.
A jest nagroda za Big Fisha?
Jest pewnie.
Kurwa, to wygrałem.
Koszulka Team Wabik od Przemysława.
Dopiero po zawodach mam nadzieję będą wiedzieć, co.
Pochwal się, Kamilu, tym leszczykiem. Która rybka?
Czwarta.
Czwarta. No to <laughs> jak na dzisiejsze realia to całkiem w porządku.
Jakbyś przyszedł dziesięć minut temu, miałem fajnego leszcza.
Czyli coś tam w siatce pływa już?
czterdzieści pięć.
O kurde, no to faktycznie.
Ile już masz, Kamil?
Cztery.
Bo mi coś tu się przesłyszało, że dziewięć.
Dziewięć. Dziewięć to ty urwałeś, słuchaj.
dziewięć kilo mogła mieć.
No właśnie.
Karpiarz na piętnastce, no i mamy nadzieję, że ciągnie karpia.
A nie, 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 niestety nie. Na pewno nie. Zapewne krąpik. Do tego mojego podbieraka.
Tutaj chłopaki obok też ciągną. Ta strona się rozjechała, można powiedzieć.
Leszczyk.
O, jest i leszczyk, czyli coś nowego.
O, nie taki mały. Ale leszczyk. Poszedłbym z nim do maty, ale chyba nie będziemy przesadzać. Już wypiął.
Pochwal się, Robercik, pochwal się do zdjęcia.
To czekaj, bo musielibyśmy to tak bezpiecznie, nie? Żeby mi nie uciekł, nie?
No, dokładnie. Czyli co, dwa krąpie, jeden leszczyk na razie.
Tak jest, na razie tak jest.
Dobra, to do siaty. A jak efekty?
Dobra, dwie ryby.
Dwie rybki.
Dwie ryby, jeden krąpik taki ładny, jeden leszcz, dwie ryby spięte.
Jeden leszczyk. No na razie bez karpia wszędzie, wiesz?
Na razie tak. No wiesz, to jest dopiero godzina wędkowania.
Tak naprawdę godzinka, nie?
On ci złamał rękę, ręką.
Tam mam plecionkę tą dwunastkę, mówię i sobie tak na trzydziesty metr będę sobie tym łapał, nie? No i trudno, i dlatego wziąłem teraz blachę ładną. Mam też takiego lżejszego, do łapania. Ale będzie dobrze.
No i to są towarzyskie zawody, a nie jakaś spinka. Grzybki, wódeczka, szefowa polewa.
Można, można.
Tak. Żeby jeszcze tylko ryby brały.
Dziękuję.
Jest i on. I co, Robercik?
No, coś się tam niby dzieje, ale uspokoiło się teraz.
A co tam w siacie pływa coś?
No, parę rybek mam właściwie.
Właściwie cześć. Chcesz?
Nie, nie.
Nie?
Nie?
A ciasteczko?
Nie, mam akurat w domu, także. A na razie nie mam ochoty.
Okej.
Ale słoneczko wyszło w końcu, nie?
Coś tam jakiegoś leszczyka chyba albo dwa. No i teraz mi wyszedł karaś.
Aha.
No, taki może z kilogram miał.
No to powiem ci nie, jak na całą wodę to?
Kolega tu dominuje ogólnie.
No widzimy, leszczyki ciągnie.
No, jeden za drugim, nie? Rzuca, wyciąga, rzuca, wyciąga systematycznie, także ogólnie no tu chyba to wygra na dzień dzisiejszy, tak obstawiam. Nie wiem jak tam dalej, ale jak mówi, że tam się nic nie dzieje, no.
No nie, nie, dookoła jest.
Tutaj kolega też łapie, no a ja tak teraz no
Po środku jesteś, no.
No,
Oj tam, z cukru nie jesteśmy.
I nie chcę do tej
A taki tacy załadowani, ja nie mogę.
Musujący.
Uważam, że musujący. Ale pajek na zozole efektu się.
trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt.
Ale widziałeś? Dobrze. Zaraz, zaraz, nie, nie, bo tylko mówię.
No. Chociaż czternaście przyjęła, no. Jeszcze, jeszcze.
Oj, dwa karpie się wysunały. Nie.
Na raz weszło?
piętnaście, piętnaście ja nie będzie chyba.
Będzie.
Będzie?
Będzie.
piętnaście kilo. To nawet, popatrz.
siedemnaście. siedemnaście czterysta trzydzieści.
siedemnaście tysięcy czterysta trzydzieści.
No to ty będziesz musiał mi zrobić zdjęcie, bo ja zaraz będę ważony. Ja się nie wyrobimy.
osiem tysięcy pięćset dwadzieścia.
Tego.
Jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Jeszcze jedna tam została.
Jeszcze jedna.
A te ręcznik wyciągliście? Ręcznik.
<laughs>
No, to on tu wygrał. Na pewno.
Czekaj, czekaj. O, widzisz.
No, aż, aż się podpórka składa.
piętnaście, moment, moment.
To ma ponad dwadzieścia trzy kilo.
No praktycznie. Nie zablokował się?
piętnaście, dziewięćset.
A nie, potem łapałem na ten, na białego z koszykami.
siedem. Czekaj, nie. piętnaście, dziewięćset czterdzieści.
Dobra panowie, panie, to serdecznie dziękujemy za przybycie. Pogoda nam w miarę dopisała, ryby sektorowo też. Mamy nadzieję, że będziecie częściej nas odwiedzać. W planach mamy nie tylko feederowe zawody, ale też nawet trzydniowe karpiowe, więc jak ktoś się bawi też troszkę grubsze ryby, to będzie grubsza imprezka, będzie może jakiś pieczony świniak.
Tylko żonę bym musiał
Ale mam nadzieję, że wszystko się udało, każdy sobie coś połowił, prawie każdy.
Ci co nie chcieli, nie
Dokładnie, dokładnie. No nie będziemy nic robić, tutaj zawijamy się, bierzemy wszystkie nagrody, kto co tam ma, więc dziękujemy serdecznie i przechodzimy do odczytania wyników.
W dzisiejszych zawodach pierwsze miejsce zdobył kolega punkty sektorowe jeden, waga ryb dwadzieścia cztery czterysta sześćdziesiąt, Kołodziejczyk Jan.
O, brawo!
Ale tak ładnie się ogolił, kurwa, po prostu, kurczę.
Bo wiedział, Wiecie, on wiedział już.
że wygra,
Wiedział, wiedział.
To podejrzane, nie?
Drugie miejsce wynikiem punkty sektorowe jeden, waga ryb tysiąc czternaście dwieście dziewięćdziesiąt zdobył kolega Sobczuk Krzysztof.
O, Krzysiu.
Podbierak w wodzie.
Brawo, Jasmus!
Gratulować nie przestanę, a co wypić nie dostanę. Jeszcze
Nagroda, nagroda,
nagroda, kurczę.
Trzecie miejsce, punkty sektorowe jeden, waga ryb dziesięć czterysta sześćdziesiąt zdobył kolega Szweda Kamil.
O, kurwa, jedynka.
Miejsce czwarte. Punkty sektorowe dwa. Waga ryb siedemnaście czterysta trzydzieści. Kolega Hacewicz Kamil.
Brawo Kamil!
Ja sobie wyobrażam takiego szczupłego.
Za niedługo będzie.
Dyplomik.
Niech przyjadą do nas. Na kanał.
Teraz jest kurwa po prostu.
Piąte miejsce, punkty sektorowe dwa, waga ryb dwanaście dwieście czterdzieści pięć, Woźnica Daniel.
Dziękuję bardzo. Dobra, dzięki. I zapraszamy ponownie. Dziękuję, dziękujemy.